Witajcie serdecznie, kochani, w czwartek na premierce magnetycznego pięć. No, lotto się nie wysiliło. Po szukaniu dziewiątek, siódemek mamy teraz piątki. Zdrapka dla mnie jest bliźniaczo podobna do Deluxe siedem, czyli szukamy e, tym razem nie siódemki, a piątki czarnej i niebieskiej. Tam Deluxe siedem jakąś fioletowej się chyba szukało. I tutaj stopni wygranych jest dziewięć. Od dziesięciu złotych do pięciuset tysięcy. Co, kochani, o zdrapce. Mam pięć sztuk. jeden, dwa, trzy, pięć i siedem. Są to zebrane z blatu. Podejrzewam, że czwórka i szóstka już wzięte, bo kupowałam je około jedenastej, więc podejrzewam, że już mogą być rozebrane. Jest jeden, siedem, osiem, osiem, jeden, siedem, cztery, dwa, jeden, trzy, osiem, siedem, cztery, sześć, sześć, dziewięć, dziewięć, cztery, trzy i dziewięć, czyli pierwszy klasyczny pustak. Y, W. Teraz dwójka. Wkład to jest pięćdziesiąt złotych. trzy, jeden, siedem, osiem, cztery, siedem, sześć, dwa, dwa, sześć, cztery, osiem, siedem, osiem, trzy, dziewięć, trzy, dziewięć, sześć. I jest piątka na końcu, zobaczcie. No już na samym szarym końcu. I trzydzieści złotych. No to całkiem, powiem Wam, fajnie. Na trzydzieści jakąś kontrolną może by znaleźć. U. Kontrolna U. Super. Wpadło. Podejrzewam, że pozostałe trzy już będą puste, ale jest trójeczka. O, zobaczcie. Kolejna piątka, super czarna. Jest trójka, czwórka, jedynka, ósemka, czwórka, dziewiątka, jedynka, trójka, ósemka, czwórka, dwójka, dziewiątka, siódemka, dziewiątka, ósemka, siódemka, dwójka, jedynka, trójka. Dyszka pewnie co? Się kryje pod naszą piątką, tak. Kryje się dyszka. Na dyszka jest S.
O, S S. No, dwie po sobie wygrane. Teraz pięć siedem. Pewnie już będzie puste te pięć siedem. Ale to i tak nie jest źle. Jest dwa, jeden, cztery, trzy, siedem, sześć, dziewięć, jeden, siedem, jeden. No, pewnie nie zobaczę tej niebieskiej, ale sześć, siedem, osiem, dwa, dwa, dziewięć, trzy, dwa, cztery i trzy. Dobra, to zdrapka z numerem piątym jest pusta, więc jeszcze siódemeczka. trzy, siedem, jeden, dwa. Zobaczcie, jest piątka. Super. Zdrapka z numerem siedem. dwa, siedem, trzy, cztery, jeden, dziewięć, dwa, osiem, osiem, trzy, siedem, sześć, dziewięć i dziewięć. A pod piąteczką mamy dwadzieścia złotych. Super. Kontrol na T. Słuchajcie, premiera piękna z plusem. I to zdrapki po kolei praktycznie. I ilościowo, i jakościowo super, bo przegrała jedynka i piątka. Wygrało jeden, dwa, trzy, siedem. I w dwójce trzydzieści. W trójce dyszka to jest czterdzieści. I w siódemce dwadzieścia. To jest sześćdziesiąt na pięćdziesiąt. No kochani, premiera z plusem. Czegoż chcieć więcej. Ja już się z wami, kochani, żegnam. I zobaczę, może się pokuszę. I te sześćdziesiąt złotych właśnie zainwestuję na dwie, na trzy deluxe i trzy magnetyczne. I taki odcinek zrobię pewnie w niedzielę. E, I chyba tak zrobię. Właśnie, że w niedzielę, kochani, zrobię Wam taki odcineczek, że trzy magnetyczne i trzy deluxe. Właśnie tą dzisiejszą wygraną na tą przeznaczę. Dobra, kochani, a ja już się z Wami żegnam i życzę Wam udanych premier, wszystkiego dobrego i do zobaczenia do kolejnych odcineczków. Pa, pa, pa!